Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Konrad Gajda, jesteśmy na kanale Diamond Property Network. Jestem dzisiaj z Piotrem Maruszakiem oraz z Pawłem Piotrowskim. Piotr i Paweł byliście prelegentami na jednym z poprzednich spotkań naszych. Powiedzcie nam, czym się zajmujecie, co robicie, czym się zajmujecie i w ogóle jaka była wasza historia na początek, tak w skrócie.
Paweł?
<laughs> Piotr?
Dobra, ja mogę powiedzieć, dziękuję, Konrad, za zaproszenie do Twojego kanału. Jaka nasza historia? Głównie zajmujemy się deweloperką obecnie, czyli większe projekty. Obecnie konwertujemy budynek Office Sheffield, wartość jego będzie 2,2 miliona funtów. W przeszłości też robiliśmy mniejsze projekty, Build to Rent, HMO, Service Accommodation, także mniej więcej te wszystkie etapy gdzieś tam przechodziliśmy. Taka nasza historia.
Okej, mogę zapytać, kiedy przyjechaliście do Anglii?
2006.
2006, obydwoje, tak?
Nie, ja przyjechałem w 2015.
Okej, i wy się poznaliście tutaj na miejscu, czy znaliście już wcześniej?
Tak, tutaj na networkingu, który organizował Piotr, <laughs> tak w ogóle.
Okej.
Tak.
Stara historia, organizowałem spotkania z Darkiem Malachą w Leeds, to były Freedomiacy. Dawno, dawno temu, to się fajnie rozwijało, wtedy niczego nie było. No i tam między innymi Pawła poznałem, no nie, i tak to się wszystko zaczęło.
Okej, skąd albo czym, zanim weszliście w świat nieruchomości, czym się zajmowaliście obydwoje?
Ja generalnie jestem inżynierem z wykształcenia, skończyłem studia w Polsce, przyjechałem tutaj od razu do biura. Miałem kontrakt w północnej Irlandii, potem się przeniosłem do Leeds, no i tam cały czas gdzieś tam byłem. Głównie tam jeszcze dorabiam sobie od czasu do czasu też w tej samej firmie, w której tam zaczynałem. Czyli cały czas w branży takiej budowlanej, konstrukcyjnej, consulting.
Okej.
Ja akurat w Polsce zajmowałem się różnymi przedsięwzięciami. Przyjechałem tutaj do Anglii, żeby gdzieś tam no, spróbować czegoś nowego, taką przygodę przeżyć. Z żoną stwierdziliśmy, że przyjedziemy na roczek. Jak prawdziwy Polak oczywiście na emigracji poszedłem do pracy w fabryce.
Aha.
Zgadza się?
Wiele takich historii już słyszeliśmy.
<laughs> Tak. No i jak gdyby, no wiadomo, jak w Polsce coś tam robiłem, chciałem tutaj też, zorientowałem się po roku, co można zrobić. Nie podobał mi się brytyjski standard mieszkaniowy, więc stwierdziłem, że będę kupował domy, remontował i sprzedawał je za wiele milionów funtów. No i zacząłem szukać informacji, tak trafiłem na spotkania w Leeds organizowane przez Piotra. I tak się poznaliśmy.
Okej, czyli jesteście świetnym przykładem tego, że eventy networkingowe działają, że można kogoś poznać, faktycznie można zacząć, bo to jest ile? Od 2016, rozumiem, to już jest 8 lat współpracujecie razem.
No to już 8 lat.
No, znaczy no to wiesz, poznaliśmy się, to wiadomo, to tam troszeczkę jeszcze minęło, zanim kupiliśmy pierwszy budynek, no ale od tego się zaczęło, także według mnie networking jest bardzo dobry. Jak kupowałem swoje pierwsze domy, to też właśnie, gdyby nie ten networking, jakiś tam support, wiesz, spotykasz się, to była mała grupa, ludzie się wymieniali informacjami, jeden kupował dom, drugi się dowiedział jak, nie było takiej informacji jak teraz, no nie, no to było bardzo, bardzo wartościowe, no nie. Tak samo to, co wy tutaj robicie, no nie, my głównie też przyjechaliśmy wysłuchać oczywiście, ale też poznać się z innymi osobami, no nie, bo po to to wszystko się robi, no nie.
Wszystko jeszcze było. Super. Co was pchnęło do tego, albo skąd się to pojawiło, żeby współpracować razem? Rozumiem, ty, Paweł, masz duże doświadczenie w inżynierii, w budowlance, z czego... Jeju, Piotr, <laughs> przepraszam. Z czego ty nie miałeś też, miałeś bardziej doświadczenie, znaczy robiłeś w Polsce jakieś przedsięwzięcia, ale tutaj miałeś doświadczenie na magazynie tutaj w Anglii, ale co skierowało was do tego, żeby zacząć razem pracować?
Tak. To może ja zacznę, bo sytuacja wyglądała tak, że wiedząc o tym, że jak przyjechałem tutaj, nie mam informacji na temat nieruchomości, usłyszałem, że Piotr już jakiś coś tam kupił, jakieś wtedy HMO, prawda, czarodziejskie coś. Stwierdziłem, że muszę się dowiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. No i znam swoje słabe strony i wiedziałem, że nie jestem inżynierem, a jak chcę robić fajne rzeczy w nieruchomościach, nie wiem, czy deweloperkę, czy konwersję, czy cokolwiek, no to fajnie by mieć inżyniera na pokładzie. Po drugie oczywiście no język, którym jak gdyby nie byłem biegły, więc fajnie cieszyłem się, że mógłbym mieć wspólnika, który ogarnia te tematy. No i jakoś tak stwierdziłem, że to jest odpowiednia osoba, z którą powinienem się poznać i porozmawiać na temat ewentualnej współpracy.
Okej.
No, wiesz, z mojej strony to co mogę powiedzieć, wiesz, no ja może mam jakieś tam,
Uważaj, co mówisz. <laughs>
wiesz, no mam techniczne zdolności jakieś tam, wiesz, może bardziej niż przeciętne osoby i wiesz, analityczne, ale ja na przykład nie jestem dobry w komunikacji. Może teraz już lepiej, co nie, ale jakieś tam, wiesz, te biznesowe sprawy, gdzieś tam to mnie bardzo gdzieś tam kulało, no nie, zresztą wiesz, na etacie byłem, także miałem mnóstwo planów na życie, ale jakoś, wiesz, no wiesz jak to jest, czasami jak wiesz.
Ja wiem, ja miałem dokładnie ten sam problem. Na początku strasznie byłem. Jeżeli chodzi o networking, ja byłem najgorszą osobą.
Tak, no.
Jeżeli chodzi o komunikację z ludźmi, ja mówię, siedziałem zawsze z tyłu, miałem nadzieję, że nikt do mnie nie podejdzie, w ogóle nie potrafiłem się do kogoś odezwać, ale to jest wszystko też do wyuczenia z czasem.
Jasne. Jasne. Ja powiem ci, ja teraz nawet jak przyjeżdżam po długiej przerwie, to też jakoś mi tak, może nie, że ciężko, ale po prostu czuję jakiś taki dyskomfort, no nie? Gdzieś tam, że muszę komuś pogadać, tego, wiesz.
Tak. To cały czas gdzieś zostaje w sobie, prawda?
Ale no, wiem coś takiego w głowie, że muszę podejść, bo po to tu przyjechałem, no nie? Także to taki właśnie...
Okej, i kupiliście pierwszy dom, prawda? I czy to był sukces już wtedy, czy to była po prostu bardziej lekcja?
Wiesz co, no to mieliśmy domy, już Paweł miał już swoje, ja miałem swoje też, wiesz, już jakiś tam dochód był i wiesz, ambicja olbrzymia, no to wiesz, nikt jeszcze nie robił wtedy komercyjnych przeróbek, no nie, w Polonii. No to my byliśmy chyba gdzieś tam pierwsi tacy, którzy kupiliśmy duży obiekt i przerobiliśmy go tam jakoś na HMO, studia, wiesz, apartamenty, no trochę to potrwało i wiesz, ale skończyliśmy generalnie to wszystko jakimś tam sukcesem, bo projekt się zakończył, no nie.
Między wami jako spółka, czy zawsze jest kolorowo? Czy się dogadujecie tak bez problemu? Czy macie jakieś spory, niezrozumienie, takie jakby potyczki między wami? Czy to jest normalne w biznesie, czy to jest potrzebne? Możecie o tym powiedzieć?
Z mojej perspektywy, no ja wcześniej nigdy nie miałem wspólnika, także dla mnie to też jest coś nowego. Natomiast wydaje mi się, że na tyle, jak jesteśmy różni, jeśli chodzi o nasze umiejętności i charakter, oddajemy sobie pole do decydowania. Więc jeżeli Piotr jest lepszy w tych sprawach jakichś tam technicznych, ja nawet się cieszę, jak on podejmuje decyzję.
Umywam ręce.
Także no, jesteśmy jak gdyby, no, firmę już razem prowadzimy 8 lat. Nie mieliśmy do tej pory żadnych jakichś tam poważnych konfliktów. Wydaje mi się, że jak gdyby pogląd na pieniądz, jaki mamy we dwóch, jest spójny, jest zbieżny. Nie mamy konfliktów raczej o pieniądze. Wiadomo, no, kobiety i pieniądze to jest coś, przez co zawsze wybuchają wojny. Jak gdyby sprawa kobiet jest rozwiązana, mamy żony. Jeśli chodzi o finanse, wydaje mi się, że tutaj jak gdyby ta optyka na kasę wspólną jest taka sama, więc raczej konfliktów nie mamy. Jakieś tam drobne może nieporozumienia, ale Piotr nie jest też taką osobą, gdzie by się wykłócał, nie? Także mam łatwiej.
Okej, to jest bardzo ciekawe. Ja miałem wspólnika, ale jak zaczynałem w ogóle swój biznes, moim pierwszym wspólnikiem był mój szef, gdzie pracowałem, to był pierwszy mój inwestor i założyliśmy spółkę, ale po bardzo szybkim czasie zauważyłem, że ja wkładałem w to serce, ale ta osoba nie dawała od siebie nic, pomimo umowy takiej, że było wszystko, że będzie pracował, że będzie się w to zaangażował, jednak tego nie było. Niestety ta spółka się rozeszła. Więc powiedzcie mi, co jest receptą na dobrą spółkę?
Wow.
Wiesz co, nie, mi się wydaje, że trzeba mieć te same wartości gdzieś tam, no nie? I ten sam jakby tam cel mieć jakby, wiesz, długofalowo jakoś tam być nastawiony. Wiadomo, no, nie ma różowo. Wiesz, jak się masz za dużo pieniędzy w spółce, to też niedobrze, bo wtedy możesz się łatwo gdzieś tam poszarpać. Jak jest za mało, no to w sumie też niedobrze, no nie? Bo musi być bardzo zmotywowany, żeby cały czas pracować, no nie? Ale to wiesz, też musi być bardzo wytrwały.
Aha.
Także recepta, mi się wydaje, że no chyba czy jakby mieć podobne cele, no nie? I jakieś takie wartości, które ci gdzieś tam pchają do tego, no nie? Czyli bardziej, wiesz.
Mhm. No i jak wspomnieliście wcześniej, że różny skillset, różne umiejętności, to jest bardzo ważne, bo nie ma sensu, żeby było was dwóch inżynierów, a nie ma osoby, która ogarnia, kurczę, nie wiem, negocjacje i tak dalej, że ktoś musi być od Excela i ktoś musi być od gadania,
Tak. No.
Tak, tak.
so to speak.
No, dokładnie, także.
To w tym przypadku akurat. No. Zależy, jaka tam firma, prawda, ale wydaje mi się, że to, co Piotr powiedział, no, jakieś tam wspólne wartości, ponieważ wspólne wartości to jest wspólny cel. Jeżeli masz wspólny cel, to tak naprawdę już później się nie kłócisz, kto będzie się czym zajmował. Jeśli masz wspólny cel, jesteś i dwóch partnerów jest nastawionych na jego realizację, to tak naprawdę nawet jak ja czegoś nie umiem, Piotr czegoś nie umie, to po prostu który ma na to czas, to ta osoba się tego uczy i ogarnia, bo jak gdyby wartość i cel jest ten sam.
No wiesz, też jeszcze takie jakieś podejście do tych pieniędzy, no nie? Bo my rozmawialiśmy też wiele razy, mieliśmy różnych JV też, trzecich jakiś tam. I zawsze ten trzeci JV jakiś miał inne podejście na przykład do pieniędzy i my na przykład mieliśmy podobne, a wychodziliśmy w tej spółce najgorzej, no nie? No i po prostu takie, że mamy razem podobne podejście do pieniędzy, no to jakby wiesz, nigdy tam się nie kłócimy, tylko zawsze okej, tu my się dogadamy o kasę, gdzieś tam może czasami mamy sprzeczki jakieś tam odnośnie różnych rzeczy, ale wiesz, ale o pieniądze to raczej nie, no nie?
Dlatego chyba bardzo ważnym jest ustalić takie rzeczy na początku, zanim się wejdzie w spółkę, niżeli po prostu okej, dobra, ty masz, nie wiem, jesteś inwestorem, to pożycz mi pieniądze, ja ci dodam połowę biznesu, załóżmy spółkę i będzie wszystko dobrze. Takie rzeczy trzeba ustalić raczej na początku, żeby wszyscy wiedzieli, z kim wchodzimy w tą spółkę i jakie właśnie mamy wartości.
Tak, kilka kaw, kilka grilli wspólnych, wtedy można jak gdyby to ustalić.
Kilka browarków, jeżeli...
Kilka browarków, tak, i wtedy wiadomo, z kim ma się do czynienia, tak? To jest najważniejsze.
Dokładnie. Dokładnie. Gdzie się widzicie za 10 lat?
Ciężkie pytanie. Powiem ci, bo w sumie dzisiaj też rozmawialiśmy tam z potencjalnymi JV na przyszły rok. Już takie, wiesz, plany mamy. No nie wiem, na razie właśnie troszeczkę chcemy zrobić step back do mniejszych projektów. Już mamy gdzieś tam zaplanowany prawie cały rok. Jakiś tam team rozwijać w tym roku. Także ja w ogóle napisałem na Facebooku, że ten rok to jest rok zmian, no nie? No i tak jakby wprowadzamy te zmiany cały czas. Znaczy małymi kroczkami oczywiście, prawda? Za 10 lat, wiesz, no nie rozmawialiśmy na ten temat, ale mi się wydaje, że po prostu mam nadzieję, że to gdzieś tak się rozwinie, że będziemy mieć jakiś tam fajny, stabilny dochód z tego, co mamy, jakiś, czyli rozbudujemy swoje nasze portfolio, dopiszemy jakieś HMOs, może tam jakieś, wiesz, block of flats, nie wiem, może wyjdzie tak, że z osobami, którymi dzisiaj gdzieśmy się spotkali, że wyjdą jakieś fajne relacje i będziemy na przykład robić w Londynie obiekty jakieś takie, nie wiem, 10 mieszkań, no nie, czy coś.
Szarda na przykład.
Na przykład. Nie, nie wiem, wiesz, to ciężko powiedzieć tak, no nie.
<laughs>
Może być tak, że wiesz, że Kompletnie już zrezygnujemy i Paweł pojedzie gdzieś tam do Meksyku, a ja, nie wiem, do Polski wrócę albo, nie wiem, przeniosę się gdzieś indziej, no nie?
Okej, rozumiem.
Ciężko powiedzieć tak naprawdę, ale...
Ale póki co robicie to, co robicie, idzie wam świetnie, kurczę, i nie przestawajcie.
Tak, jest okej. Tak.
Także kibicuję wam bardzo mocno. Na koniec jeszcze zadam pytanie. Trzy książki, które moglibyście polecić, które zmieniły coś w waszym życiu, wniosły coś do waszego życia, które mogą pomóc naszym słuchaczom na przykład również.
No, ty czytasz?
Czytać czytam. <laughs> Czytać czytam, natomiast jak gdyby, no to żeby tak trzy książki podać, ciężko, ciężko.
Słuchasz, ja też słucham.
Na pewno ja fajną książkę, którą lubię, Zjedz tę żabę.
Aha, Brian Tracy.
Tak, Brian Tracy to jest coś, co bardzo często do niej wracam, bo często jak gdyby mam taki, można powiedzieć, efekt jojo, jeśli chodzi o tą sytuację.
Mhm.
I ta książka to też chyba zależy, jaki to ma charakter, ale ta książka jest dla mnie najważniejsza, bo zawsze sobie pewne rzeczy odpuszczam, staram się motywować później, jak gdyby to jest cały czas ze mną ta sytuacja, gdzie zapominam o tych obowiązkach różnych i to jest przynajmniej dla mnie najważniejsza książka.
Okej, jeszcze dwie.
No to już może teraz Piotrek dwie dorzuci i jak to mówią w spółkach będą trzy.
No, wiesz co, ja sporo czytałem, no nie, swego czasu, teraz trochę mniej. W tamtym roku 10 przeczytałem, także mi tak jakoś wyszło.
To jest całkiem dobry wynik.
No, ale to wiesz, takie różne, nie tylko jakby biznesowe, ale wiesz, jak wychować dzieci też, bo też w tym kierunku chcę gdzieś tam mieć jakiś, wiesz, podgonić sobie temat. Ale takie, wiesz, te biznesowe, no to pamiętam najbardziej, które na początku mi gdzieś tam głowę wyprostowała, no nie, wyprostowały, bo ja nie miałem jakoś tak, czuję, że miałem takie jakieś ubytki psychiczne czy coś, no to było Briana Tracy, właśnie Psychologia osiągnięć, no nie, jako ten, to był audiobook, e-book znaczy się, tam różne takie były fajne techniki.
Okej.
Akurat mi to się spodobało, nie wiem, każdy jest inny. No i w sumie, nie wiem, tam w tamtym roku na przykład przeczytałem Atomic Habits, no nie, czy jak malutkie kroczki wprowadzać sobie i jak się okazuje po roku czasie masz takie, wiesz, nie chodzi o sam cel, ale chodzi o to, żeby sobie systemy wprowadzać różne.
Mhm. Stawiać małe kroki.
Na przykład, że codziennie rano wstajesz i czytasz jedną stronę, no nie?
Mhm.
Albo jak wstajesz rano, nie bierzesz telefonu, tylko sobie czytasz książkę, no nie? Albo tam gazetę, albo nie wiem, wieczorem czy rano robisz ćwiczenia, no nie? Nie musisz robić ich dużo, ważne, żebyś robił codziennie, regularnie, wiesz, i no i takie rzeczy ci gdzieś tam,
Mhm. Okej, muszę to zapisać i sam przeczytać, bo bardzo chętnie
no, także
w tym się wykształcę.
bo bardziej to chodzi, wiesz, o system, żebyś sobie wprowadził jakieś swoje życie, który zmieniasz systemami swoje życie, niż jakiś tam cel, który gdzieś schudnę tyle i tyle, no nie?
Mhm. Jasne.
100 kilo w tydzień na przykład, nie?
No, na przykład, no.
Rozumiem. Dziękuję Wam bardzo, chłopaki. Było mi bardzo miło z Wami rozmawiać.
Spoko, dzięki.
Dzięki, Konrad.
Życzę Wam oczywiście powodzenia i dziękuję wszystkim, którzy byli tu z nami i słuchali do końca. I trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Cześć, cześć.